Witajcie. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć Wam o marakui. Inaczej na marakuję mówimy tropikalna męczennica, granadilla albo passiflora. Jak widzicie, owoce marakui są okrągłe, o żółtej lub pomarańczowej skórce. Średnica nie jest wielka, maksymalnie dochodzi do 12 cm. Wybierając marakuję w sklepie, nie powinniśmy bać się brązowych plamek na owocu. Generalnie im bardziej pomarszczona jest skórka, im ciemniejsza, im bardziej owoc wysuszony, tym lepszy. A pamiętajmy jednak, że nie może być miękki. Jak jeść marakuję? Za pomocą noża kroimy marakuję na pół. Jak widzicie, w środku znajdują się szare pesteczki. Są one słodkie, lekko kwaskowate, w smaku przypominają agrest. Jemy je zwyczajnie łyżeczką, prosto z owocu. Ten owoc, marakuja, jest wyjątkowy, ponieważ jest bogaty w witaminy A, C, K, wapń, fosfor, żelazo. Poza tym działa przeciwdepresyjnie, przeciwbólowo, przeciwzapalnie, przeciwskurczowo, a więc polecany jest przy problemach kobiecych, na przykład przy bolesnych miesiączkach lub przekwitaniu. Można marakuję czy też granadillę dodawać do deserów, można z niej robić przetwory, lody, soki, dżemy czy koktajle. W 100 gramach marakui mamy 75 kalorii, a jedna marakuja, jeden owoc, to zaledwie 30 kalorii. Moi drodzy, zapraszam Was na mój blog ankagotuje.pl. No i oczywiście zachęcam do subskrypcji mojego kanału na YouTube. Smacznego!